Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was, słuchajcie, z budowania. Tak, dawno u mnie budowania nie było, bardzo dawno, więc postanowiłam, że nagram coś typu, jak teraz w sumie zauważyłam na YouTubie, jest tego dużo, czyli buduję dom, ale dzisiaj buduję dom tylko i wyłącznie z kolekcji. A ja nie mam wszystkich kolekcji, więc buduję dom tylko z kolekcji, które posiadam, więc myślę, że <laughs> będzie ciekawie, słuchajcie. Kolekcji ogólnie wyszło 28 wszystkich. Ja z nich mam połowę, czyli 14 kolekcji, których dzisiaj właśnie użyję. A kolekcje, które posiadam, to.
Współczesny luksus, łazienkowe szpargały, intymność, codzienny nieład, pastelowy czar, oaza wystroju, mali modnisie, kwitnące wnętrze, industrialny loft, oaza na patio, wiejska kuchnia, to były czasy wielkiej porządki i mali obozowicze.
Także to jest 14 kolekcji, które dzisiaj, słuchajcie, użyję w budowie naszego domu. Łatwo nie było, ale zaraz wszystko <laughs> zobaczycie. Także zapraszam Was do oglądania, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i lecimy. Na początek wybiorę sobie te wszystkie kolekcje, oznaczę, które właśnie posiadam, żeby tylko obiekty z tych kolekcji mi się podświetlały, wyświetlały. No i zobaczymy. Zobaczymy, słuchajcie, co z tego wyjdzie. Wyszedł naprawdę krótki film. <laughs> Nie wiem, czy będzie miał on 10 minut. Myślałam, że dłużej mi się zeszło, ale tak na przyspieszeniu to wszystko w miarę sprawnie wyszło i nie chciałam też was zanudzać i wiecie, rozciągać tego filmu dłużej. No ale taka mała rozgrzewka przed, słuchajcie, moim powrotem. Mam nadzieję, że ten powrót już będzie taki konkretny, bo 2 tygodnie temu też to samo mówiłam, potem 2 tygodnie była cisza, ale słuchajcie, ja obecnie mam urwanie głowy, bo dosłownie za chwilę wychodzę za mąż i wesele, ślub, organizacja tego wszystkiego jest no dość sporo na głowie w tym czasie moim. Ale jeżeli chodzi <laughs> o bardziej YouTube'owe sprawy, które bardziej powinny Was interesować, to wczoraj, czyli 8 kwietnia, zostałam przyjęta do EA Create Network, także jestem partnerem EA, także jestem bardzo podekscytowana z tego powodu. I to jest właśnie główny powód, dla którego przybyłam tu z powrotem i chcę się trzymać teraz tego planu ścisło. To jest taka dla mnie motywacja, kop dodatkowy do tego, żeby działać, bo już jak wiecie, ten mój kanał nie wyglądał tak jak kiedyś, mało się tu działo, bo po prostu już straciłam jakieś tam, wiecie, nadzieję na to, na rozwój tego kanału, na to wszystko. I już tak naprawdę bardziej myślałam o tym, żeby po prostu go tak całkowicie zamknąć. <laughs> Ale miałam jakiegoś nosa do tego, żeby tego do końca nie robić, bo właśnie wczoraj odezwali się do mnie EA, no i zostałam przyjęta i bardzo mi z tego powodu jest miło. Będę mogła dla Was nagrywać fajne materiały. No i słuchajcie, postanowiłam, że no to jest jakiś znak, więc trzeba wrócić. I od razu mówię, że nie będzie tutaj od razu, że wiecie, będę dodawać milion filmów, milion wszystkiego, no bo jednak tego czasu dzięki temu nie zyskałam więcej, więc postaram się, żeby 1-2 filmy pojawiały się W tygodniu. Więc tak myślę, że tak postaram się, żeby chociaż ten jeden, dwa filmy w tygodniu były. No i jakieś tam live'y, coś tam. No zacznie się tutaj dziać na nowo, mam nową <laughs> energię, nową motywację do działania, więc mam nadzieję, że wy tu będziecie ze mną, więc będziecie moją taką dodatkową motywacją, będziecie tutaj komentować, lajkować, pisać różne rzeczy, bo chcę, żeby się działo różnie na kanale, różnorodne treści będą się pojawiały, więc mam nadzieję, że tutaj do mnie wrócicie. A teraz może parę słów o tym, co się dzieje na ekranie. No jak widzicie, nie jest łatwo z tych wszystkich rzeczy ogarnąć. Na przykład łazienki to w ogóle nie ogarnęłam, bo nie było nic z tych kolekcji właśnie do łazienki. No więc nie dawałam jakby z podstawy czy coś, tylko zostawiłam. Kuchnię, jak widzicie, no tak się prezentuje. Jeżeli chodzi o podłogi, drzwi, okna, wszystkiego używałam właśnie z kolekcji. Jak mi się udało, tak się zrobiło. <laughs> Dajcie znać też w komentarzach, może chcecie, żebym wam udostępniła ten domek w galerii. Jeżeli chcecie sobie pomieszkać w takim dziwnym domu. Może zapytacie, dlaczego zrobiłam taki mały dom, bo ja nie umiem meblować dużych pomieszczeń. Lubię, <laughs> w ogóle nie umiem budować po pierwsze. To, co tutaj widzicie, to jest tylko taki jakiś tam <laughs> zarys, powiedzmy, domu. No i tak tutaj to tyle wyszło. No i też nie zrobiłam oddzielnej sypialni, tylko wszystko tak jakby w jednym pomieszczeniu. No taki powiedzmy starter, <laughs> domek na start, ale po prostu bardziej chodziło mi o to, żeby zrobić dom z użyciem tych kolekcji, żeby była łazienka, kuchnia, łazienki właśnie mi się nie udało, gdzieś do spania coś, taki dom, w którym potencjalnie jakiś sim mógłby pomieszkiwać. Więc tak tutaj to się prezentuje. No, myślę, że tak wyszło, wiecie. O, w ogóle ta szafka z tymi książkami bardzo ładna. Ja jej jeszcze nigdy nie widziałam. Widzicie, jak się robi, mebluje za pomocą z modami i tak dalej, to w większości tych rzeczy z gry czasami się nie zauważa. Ja tak zauważyłam ostatnio, że właśnie ich nie zauważam. I staram się wyeliminować dużą część moich modów, jeżeli chodzi o tryb budowy i kupowania, meblowania, żeby skupić się właśnie na rzeczach, które daje nam gra i za które w sumie płacimy, tak? Więc jeżeli chodzi o kas i tak dalej, no to mody tam jakby zostawiam, chociaż staram się je trochę zminimalizować, a tu w trybie budowania, kupowania staram się tych modów używać naprawdę takie, wiecie, szczątkowe ilości. <laughs> Zobaczymy, czy mi się to uda. W każdym razie zapraszam Was, żebyście wrócili na kanał, jeżeli chodzi o serię. Na pewno wróci The Sims 4 Not So Berry Onyx, to seria, która miała, nie wiem, 10 odcinków i którą zaczęłam i w sumie to tak szybko się skończyła <laughs> moja chęć do nagrywania wtedy, jakoś tak mi to przeminęło, ale pomyślałam sobie, że to jest fajne wyzwanie i chciałabym je kontynuować. To tyle, jeżeli chodzi o serie, które wrócą jakby. Reszta okaże się w praniu. Słuchajcie, zobaczymy, pożyjemy, co tam będzie się jeszcze na kanale pojawiało. Będę Was informować, zapraszam Was na mojego Instagrama, zakładkę społeczność, tam wszystko Wam piszę. A teraz przed Wami właśnie gotowy już domek. <laughs> Takie, powiem Wam, nic specjalnego, taki bardzo, bardzo niebieski dom, słuchajcie, ale no takie miałam jakby możliwości, <laughs> więcej rzeczy nie miałam do wyboru, więc starałam się jak mogłam, <laughs> także tak, wiecie doskonale, że ja i budowanie to tak nie bardzo, jeszcze meblowanie to jako tako, ale budowanie to tak 2 na 10, więc <laughs> mam nadzieję, że docenicie moje jakże tutaj wielkie starania i dajcie znać w komentarzu na kolejne pomysły, jaki dom mogłabym zbudować, z czym, albo dom na podstawie czego, albo jakaś inspiracja. No teraz tego jest dużo na YouTubie, co zauważyłam i fajnie, lubicie to oglądać, więc postaram się Wam takie filmy czasem wrzucać, tylko właśnie podeślijcie mi jakieś fajne pomysły, jakie byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu. Także żegnam się teraz z Wami, dzięki Wam serdecznie za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Buziaki i pa pa!